Hejka kochani, witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście nowi, to zostawcie suba, a jeżeli jesteście starzy i nie zostawiliście suba, to shame on you i lepiej to szybko zróbcie, bo inaczej będziecie mieć pecha. W dzisiejszym odcinku będziemy testować różne makijażowe triki z TikToka. Ja mam od razu płyn micelarny. Wylałam cały płyn micelarny na moje kosmetyki, nie! Jak coś, to wam mówię od razu, że my nie będziemy tutaj tworzyć jakiegoś makijażu, tylko po prostu jakieś takie oddzielne triki testować z TikToka, zobaczymy, czy się sprawdzą. Może coś się sprawdzi, może coś zacznę sama praktykować. Na początku znalazłam TikToka o cieniach pod oczami, workach pod oczami, które ja mam. Jak wiecie, jak mnie oglądacie, wiecie, że to jest mój mega duży kompleks, dlatego od razu jak to zobaczyłam, miałam takie Co ona tutaj robi? Ona najpierw daje puder do bakingu. My weźmiemy puder do bakingu z Nabla. Kładziemy troszeczkę pod oko. Robimy to na czystej buzi, z tego co ja tutaj widzę, czyli nic wcześniej nie dajemy na tą buzię. Ja też nie mam aż takich worków pod oczami, ja mam bardziej cienie pod oczami. Czy to nam się w ogóle nie ściastkuje? Dobra, i teraz mieliśmy dać chyba z tego co ja rozumiem korektor. Dajemy jakiś byle jaki korektor. Kurde, solid concealer, ale ja nie mam solid concealer. Dobra, to użyjemy takiego concealer. Przepraszam. Musi być z tego co ja widzę korektor kremowy, a ja nie mam kremowego korektora. Nie lubię, nie używam. Więc no sorry, taki użyjemy. Okej, na razie nic się nie dzieje. Bałam się, że to nam się ściasteczkuje, a nic takiego się na razie nie dzieje. Teraz mamy dać drugą warstwę tego bakingu. No i tak się to prezentuje. Powiem wam, że ja nie widzę jakiejś różnicy między takim moim normalnym, codziennym nakładaniem po prostu dwóch <laughs> warstw korektora, a tym. Nie no, może tutaj w tym miejscu rzeczywiście taki podbudowane. Zrobię sobie jeszcze tutaj dalej też. No jest okej, nie ściasteczkowało się to, nic takiego się strasznego z tym nie stało, ale jak żeby to było jakieś takie, nie wiem, life-changing, żeby to zmieniło moje życie, żebym tak zaczęła robić, wiecie, na co dzień, no to nie. Ja też nie mam takich jak ta dziewczyna, wiecie, takich zapadnięć, ja mam bardziej po prostu kolor taki siny, więc u mnie też nie było aż takiej różnicy. Drugi trend, jaki znalazłam, jest to trend, gdzie podkład mieszamy z pudrem do bakingu, robimy to na ręce.
Foundation. Powder. Mix. Okay, so I don't know if I did that right, but this is what I ended up with. Moment of truth. Okay, so I already feel the foundation much thicker, so that's a plus. Oh my god, bitch, look at that.
Let's see if it covers this big ol' zits. What the f? This is some brujeria shit, guys. Look at this. Try it. Try it, try it, try it, try it.
No i ten podkład ma być podobno bardziej matowy, mocniej kryjący, więc no użyję takiego średnio kryjącego podkładu do tego. No dodajemy puder do bakingu, ten sam co ostatnio z Nabla, ponieważ on jest dość dobry. No i to mieszamy. To nie wygląda za ładnie na ręce. Czekajcie. Jakiś się z tego zrobił bardziej krem, takie coś gęste. No dobra. Ej, powiem wam, że to źle wyglądało na ręce, ale na twarzy to wygląda ładnie. Rzeczywiście ten podkład jest bardziej kryjący, ponieważ ja wzięłam taki lekko kryjący dość podkład. I jakby ta buzia jest taka przez to bardziej matowa, przez to, że jest ten puder w tym, który ma nam buzię zmatowić. Nie wiem, jak to się będzie sprawdzać, wiecie, w takim codziennym noszeniu, ponieważ możliwe, że ten podkład szybko właśnie się nam ściasteczkuje, zważy nam się na twarzy. Mówi się w ogóle ściasteczkuje, czy nie? Ale jak na razie to wygląda całkiem dobrze. Działa ten trend. I następna rzecz to tyczy się konturowania nosa. Więc konturowanie nosa jest dość trudną czynnością. Dużo moich znajomych nie potrafi konturować sobie nosa, a ja dzisiaj będę konturować nos w podobno łatwiejszy sposób przy użyciu widelca. I teraz muszę tylko iść po niego. Mamy widelec! Jak ona to zrobiła? Przyłożyła sobie na pewno to po prostu do nosa. Ona ma jakiś malutki nos. Mój nos jest jakiś taki wielki w porównaniu do tego. Bierzemy jakiś taki w miarę mały pędzel. Okej, bierzemy taki bronzer z Benefitu Hoola. On jest taki dość chłodny, więc będzie się nim fajnie konturowało nosek. Gdzie jest ten widelec teraz? Proszę. A dobra, mamy widelec. Przykładamy go w ten sposób do nosa. Co? I na środek muszę dać jakiś puder taki jasny, tak? Okej, to biorę jasny puder. Nie chcę odrywać tego od nosa, żeby na koniec był taki, wiecie, efekt. A! Dobra, i jeszcze przykładamy znowu, okej, i dajemy na środek ten jasny puder. Perfect nose contouring, po prostu perfect. Okej, dobra, ona tam dalej blenduje to, więc my też to zblendujemy. Ale tu się tak średnio chce zblendować. Perfect nose contouring, po prostu operacja plastyczna nosa? Nie. Lepiej sobie takim widelcem właśnie tutaj przyłożyć i wykonturować nos. I perfect. I look po prostu perfect. Ja jakby naprawdę się staram, ponieważ ja no, interesuję się makijażem i w ogóle się trochę maluję.
Mam nawet swoje kosmetyki, które jeżeli byście chcieli, to macie link w opisie. Możecie je kupić stacjonarnie w Hebe, na stronie internetowej Hebe oraz na stronie internetowej Cocolity. Ok, i następny trend prezentuje się następująco, czyli jeżeli skończył Wam się eyeliner, niby skończył, to wystarczy, że wyciągniecie jakieś takie zabezpieczenie i powinno być tego korektora nagle więcej.
If you've reached the end of your concealer bottle, try this little trick. Grab a pair of tweezers and then take out the stopper, and you will be so surprised how much extra product is stuck under there.
Ok, mam podobny korektor, on też już, zobaczcie, prawie jest skończony, już mało go wychodzi. On ma takie jakby zabezpieczenie w sobie, ale on chyba nie ma czegoś takiego, halo! On nie ma czegoś takiego. To inny. Dobra, weźmiemy taki z NYXa. On też czegoś takiego nie ma, halo, halo. To jaki korektor ma coś takiego? Czuję się oszukana, że z moich korektorów nie ma czegoś takiego. A już się cieszyłam, oh my god, będę mieć więcej produktu za darmo. Lipa, nie wiem, co to jest za korektor, który ma takie zabezpieczenie. Na razie ten filmik troszeczkę przypomina moje życie, czyli pasmo niepowodzeń, porażek. Ale się nie załamujmy, ponieważ zawsze może być dobrze. Przechodzimy do następnego TikToka. Jak sobie pomalować usta tak, żeby wyglądały na powiększone, czyli coś, co mi się przyda. Przecież ja mam takie małe usta. Przetestujemy to, zobaczymy, czy da się mieć jeszcze większe usta niż ja. Zaczynamy. Czyli musimy tak schować usta i je obrysować. Okej, ona je mocno obrysowuje jakoś tak tutaj. O Boże. Zaraz mi te usta będą dotykać nosa, będę wyglądać jak Mona Lisa. Okej, ona to robi tak naokoło, czyli tutaj też. I co, i teraz weźmiemy jakąś pomadkę matową. Pomalujemy te usta, co? Okej, wezmę taką pomadkę z Banana Beauty. Ja jeszcze nie chcę puszczać tego, żeby, wiecie, nie sobie samej nie zaspoilerować. Chociaż i tak pewnie będzie wyglądać mega źle. Okej. Nie mogę, wytyfy. Ja mam chyba za duże usta do tego. Wyglądam obrzydliwie. Czemu ja tak wyglądam? Czemu żaden trend się na mnie nie sprawdza? Czy ktoś z małymi ustami mógłby zrobić to i mi powiedzieć, pokazać, czy jakby na małych ustach to się sprawdza? Bo ja niestety mam chyba za wielkie usta do tego. Teraz już przedostatni trend, czyli nie wiem, jak to przetłumaczyć. Jak macie zakola, tak jak ja, no to jak zrobić, żeby ich nie było widać? Okej.
Ona kredką do brwi rysuje sobie tak, jakby chciała wyglądać ta linia włosów, czyli chciałam mieć taką, o właśnie taką. I co, i ona teraz to wypełnia w środku. Złamała się kredka. Ja muszę to robić troszeczkę delikatnie, nie tak agresywnie. Dobra, nawet nie chcę tego kończyć, nawet nie chcę tego kończyć, to wygląda. Dobra, przejdę do ostatniego trendu, który widziałam akurat u Polki. I ten trend polega na tym, że robimy sobie sztuczne piegi.
Podobno spadają mi zasięgi. Mam na to sprawdzony sposób. Spray na piegi. Jak robię piegi i wtedy wrócą mi zasięgi. Zawsze tak robię i to zawsze działa. L'Oreal mahoniowy brąz, spray na odrosty i krosty. O kurde. No teraz to muszę mieć zasięgi.
Spray do błyskawicznego retuszu odrostów. Ja to kupiłam w Rossmannie. Okej, ona to robi dość daleko i robi tak. Okej, nic na razie nie psiknęłam. Mocniej, mocniej go to. Czemu na czoło mi poleciało? Wytwy? Ja chciałam tu. Ej, to serio wygląda jak piegi. U niej to jakoś lepiej w ogóle wyszło. Czekajcie, spróbuję mocniej zrobić tak jak ona. Ale czemu mi to jakoś tak spieprza? Chyba troszeczkę przesadziłam, ale tak tylko troszeczkę. Uff, jak dobrze, że to się zmywa. Myślałam, że to się, wiecie, nie zmyje i będę musiała tak chodzić. Dobra, ale ogólnie te piegi tutaj wyglądają realistycznie i polecam ten trik. Tylko że ja dzisiaj mam jakiś taki failowy dzień. Wiecie, że nic nie wychodzi. No i co? To chyba na tyle, nie ma co kontynuować tego <laughs> filmu. Zresztą to są wszystkie już takie, wiecie, haki, które ja... Life haki, które ja przygotowałam na dzisiaj. Takie najciekawsze, które udało mi się znaleźć. Jeżeli chcecie drugą część, proszę, nie, proszę, to zostawcie komentarz. Albo po prostu chcecie mi poprawić humor, to zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w każdy poniedziałek i czwartek. Wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka. Nara!